Zestaw do kupki, czyli papier toaletowy i łopatka tytanowa. Dalej, gaz na niedźwiedzie. Jeszcze ani razu go nie użyłem. Jest tam 5 razy tyle niedźwiedzi, co w Bieszczadach naszych polskich, więc jest bardzo duża szansa, że jakiegoś niedźwiedzia spotkamy. Złącznie z tabletkami do naprawiania mnie, czyli ze stoperanem. <laughs> Kolejny stoperan. Pamiętajcie, nie lubimy poduszek dmuchanych. Pomimo tego, że są lekkie, to nie lubimy. Proszę. Pełnoprawny Jasiek. Dzień dobry, drodzy widzowie. Jak pewnie nie wiecie, to jadę w góry. Jadę w góry do Wielkiej Fatry w środę. I dzisiaj taki odcinek, żeby Wam pokazać, co ja w ogóle zabieram. Jestem spakowany, wydaje mi się, że w 100%, no prawie, tam brakuje mi jakichś słodyczy jeszcze trochę i może trochę jedzenia, ale generalnie jestem zapakowany. Plecak waży 16 kg. Proszę bardzo. Ale zanim przejdziemy do plecaka, to zacznę od tego, co będę miał na sobie. Czyli to, czego nie będzie w plecaku. I to jest oczywiście czapka. Czapeczkę będę nosił ze sobą. Zawsze noszę czapkę z daszkiem. Skarpety to są skarpety z Merino. To do Falcon Trail, o ile się nie mylę. Koszuleczka oczywiście nie z, to jest z krótkim rękawkiem. I oczywiście nie z bawełny. Tylko ta jest akurat z wiskozy. W razie gdyby było chłodniej, mam też z długim rękawem w plecaku, ale no to jakby zaliczam do plecakowych rzeczy. Polar z Revolution Race, Trekker Fleece, o ile się nie mylę też. Jak ja pamiętam te rzeczy wszystkie, to jest dziwne. I spodnie też z Revolution Race. To są Range Pro Pants Zip-Off. Fajne, bo mają odpinane nogawki i mają też zamek wzdłuż, jakby od kolana do kostki, że można ściągnąć tą nogawkę, nie ściągając butów. I to jest ultra wygodne. Dobra, to tyle z rzeczy, które <laughs> będę miał na sobie, czyli niedużo. Jedziemy z plecakiem. Zacznę go może rozbierać tutaj, bo jak go położę na stół, to nic nie będzie widać. Kijki trekkingowe, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna dla mnie, bo po pierwsze nie bolą mnie plecy, jak chodzę z kijkami, a po drugie mój namiot się na nich trzyma, więc bez nich byłaby lipa. To są kijki z firmy Beon, są z włókna węglowego, lekkie, były dosyć tanie jak na kijki z włókna węglowego, bo kosztowały 220 zł, czyli 1/3 tego, co na przykład Black Diamond ma w ofercie. Dalej jedziemy.
Filtr do wody. Filtr do wody LifeStraw Peak Squeeze. Bardzo fajny filtr. Bardzo dobrze służy. Miałem go póki co tylko w Bieszczadach i bardzo się tam spisał. Jedziemy dalej. Co mamy tu w kieszeni z przodu? Zestaw do kupki, czyli papier toaletowy i łopatka tytanowa z tyłu. Z Cumulusa. Nie wiem, czy Cumulus je sprzedaje w ogóle, ale mam. Dalej jedziemy. Mój piękny nóż z Julii. Wyśmienity nóż. Bardzo się sprawdza. Póki co. Zobaczymy, jak z trwałością. Z krzesiwem. Jedziemy dalej. I to by było tyle na przednią kieszeń. Obracamy. Tu jest, proszę Państwa, rękawiczki robocze. Zwykłe rękawiczki robocze. Gumowe. W całości z gumy. Jakby mają też tu od góry pokryte gumą. To jest fajne, bo jak jest mokro wszędzie, no to ręce dalej są suche. Selfie stick. Selfie stick do kamerki, którą będę nagrywał. Wygodna sprawa. Uważam, że całkiem fajnie wyglądają nagrania z niego, jak nagrywam. O, może jeszcze zanim go wyrzucę tam, to mam jeszcze taki statyw mniejszy do niego, że jak sobie idę, to po prostu wkręcam tego selfie sticka na statyw i mogę sobie postawić gdzieś tą kamerkę. Ona jest bardzo lekka, więc spokojnie się utrzymuje na tym. Nie jest to jakieś stabilne rozwiązanie, ale jest lekkie i jest wystarczające. Też statyw mógłby być lżejszy. Dobra, będę wyrzucał to wszystko na bok. Dalej, gaz na niedźwiedzie. Jeszcze ani razu go nie użyłem i mam nadzieję, że nie będę musiał użyć. I też mam nadzieję, że w ogóle działa, bo wiem, że takie rzeczy potrafi z nich ulatywać ten gaz. Proszę bardzo. Bardzo fajny. Znaczy chyba, mam nadzieję, że bardzo fajny i że działa. Jedziemy z drugiej strony. Tu symbolicznie włożony obiektyw, dlatego że to jest obiektyw 70-350 do aparatu, którym nagrywam w tym momencie, więc aparatu nie ma. Sam obiektyw włożony. Ostatnimi czasy aparatu w ogóle ze sobą nie brałem, brałem tylko kamerkę, ale tym razem biorę, no bo jedziemy do krainy niedźwiedzi. Jest tam 5 razy tyle niedźwiedzi, co w Bieszczadach naszych polskich, więc jest bardzo duża szansa, że jakiegoś niedźwiedzia spotkamy. Dlatego też biorę obiektyw i aparat, bo no nie wybaczę sobie, jeśli nie spotkam niedźwiedzia i nie zrobię mu zdjęcia.
Jedziemy dalej. Może tak. Dobra. Otworzę tu jeszcze tylko. Jeszcze krzesełko. Mój piękny czeski pingwinek. I to by było tyle z rzeczy, które są na zewnątrz. A jeszcze mam tutaj, mam jeszcze taki o leciutki termometr z AliExpress, żeby wiedzieć, jaka jest mniej więcej temperatura. Dobra, to jedziemy dalej. To jest ten moment, w którym plecak <laughs> ląduje przede mną i zajmuje cały kadr. Cofnę trochę sobie stolik. Rozszerzę te nogi. Dobra. To teraz tak. Tutaj w tej kieszonce noszę zawsze kamerę, bo jest pod ręką. Proszę bardzo, moje Osmo Pocket trójka. Genialna kamera. Nie mam nic jej do zarzucenia. Nie mogłaby być chyba lepsza po prostu. Jedziemy dalej. No to może tu odpakuję kieszeń. Mam nadzieję, że się nic nie wysypie. Kosmetyczka moja. Proszę bardzo. Za dużo w niej nie ma. Jest szczoteczka, pasta i taki malutki żel do kąpania. Dalej jedziemy. Sznurek przydasiek. Proszę bardzo. Czasami warto mieć. Lecimy dalej. Tu mamy zestaw naprawczy. Złącznie z tabletkami do naprawiania mnie, czyli ze stoperanem, w razie gdyby było trzeba. Mam tu kropelkę, jakieś opaski zaciskowe. Tą. Szybko, szybko, szybko. Tenacious Tape, czyli taką taśmę mocną poliestrową. I jakieś rękawiczki tam były foliowe. Dobra, mugga na komary. Widać? Widać. Jedziemy dalej. Odsunę ten plecak, bo się boję, że mnie nie słychać, jak tak się nachylam nad nim. <laughs> Kolejny stoperan. <laughs> Jedziemy dalej. Mini plecaczek, 10-litrowy. Waży 40 gramów, o ile się nie mylę. Warto mieć coś takiego ze sobą czasami. Chociaż w sumie ani razu go jeszcze nie użyłem, ale to nieistotne. Co my tu mamy? Jakieś dwa karabinczyki, które leżą w tym plecaku pewnie już z rok. I do dwóch karabinczyków dodajemy mokrą chusteczkę do wycierania okularów.
I to by było tyle z tej kieszeni. Otwieram drugą kieszeń. Nie będę odwracał plecaka, będę po prostu pokazywał elektrolity. Zwyczajne elektrolity. Z Netto kupione. Dalej mamy szmatkę z jakiejś takiej włókniny. W razie co czasem się przydaje. Powerbank. Powerbank 20 tysięcy mAh, Baseus. 15-watowy. 15 czy 75? Nie wiem. Nieistotne. Dalej. Jakieś kable. Tu mam kable i tu mam więcej kabli w takim woreczku. Ten jest potrzebny częściej, więc jest na wierzchu. Komin. Proszę. Nie jestem kominiarzem, ale komin się przydaje. Ten jest z Meryno akurat. Do spania jak znalazł. Lecimy. Łopatka do czyszczenia matrycy w aparacie. Bardzo <laughs> możliwe, że się przyda. I trzy jeszcze mokre chusteczki do czyszczenia. I to by było tyle, chociaż już widzę, że nie ma tu dwóch czapek, które powinny być w tej kieszeni. Ale to je po prostu tam dorzucę. Jedną taką grubszą, polarową, a drugą taką cieniutką z Meryno. Lecimy dalej. Kapturek. Czerwony kapturek. Co za zbieg okoliczności. Nie wiem, mam dzisiaj dziwny humor. <laughs> Sorry. W górnej kieszeni nie ma nic. A w tej prawie górnej, proszę bardzo, lampka od Flextail Tiny Repeller S. Jak nie macie 200 zł do przewalenia na głupoty, to nie polecam. Dalej. Ale zarąbista lampka generalnie. Czołówka Ledlenser. Nie mam pojęcia, jaki model. MH4 chyba. Coś z czwórką, z tego co pamiętam. Zapasowa lampka Boruit. To jest EDC Lamp V3. Tak? Nie, V30. V20, przepraszam. V20. Ta jest najfajniejsza z całej serii moim zdaniem, bo kupiłem sobie wszystkie z tej serii. I ta jest ideolo, bo jest lekka i też świeci mocno. Dalej. Gumy do żucia, które też już w tym plecaku znalazły swoje drugie życie.
Sorry, chyba niewystarczająco dobrze przejrzałem ten plecak. Mam 4 worki wodoodporne. Przydają się. To akurat bardzo dobrze, że tam leży. I na koniec, nie, jeszcze nie na koniec. Rękawiczki bez palców. Może się przydadzą, a może nie. Zobaczymy. Często się przydają, ja lubię w nich chodzić bardzo. I zapasowe baterie do aparatu. Dwie ze sobą mam. Pewnie też dwie wezmę, jak już je naładuję, bo teraz są chyba nie naładowane. Nie wiem. Dobra. I to by było tyle z kapturka. Lecimy z czym? Z częścią główną plecaka. Dokładnie, macie rację. Dobra, to odpinam. Tutaj drugi klipsik odpinamy. Cyk. Otworzę z tej strony, będzie łatwiej. Bum, rozdarte. I jedziemy. Worek wodoodporny, w którym jest poduszka. Normalna poduszka, bo takie są najlepsze. Pamiętajcie, nie lubimy poduszek dmuchanych. Pomimo tego, że są lekkie, to nie lubimy. Proszę. Pełnoprawny Jasiek. Ideolo. Także poduszka w worku wodoodpornym leci na bok. Jedziemy dalej. Kuchenka gazowa. To jest BRS 61. Trochę ciężka. Ma ciężki palnik dosyć. Ale jest git. Wchodzi butla z gazem do środka, 300-gramowa. I to starczyłoby mi spokojnie na myślę, że na 8-9 dni. Może nawet trochę dłużej, ale jedziemy na 4, więc tym bardziej starczy. Dalej. Dron w etui wydrukowanym na drukarce 3D. To jest DJI Mini 2 SE. Lecimy dalej. Albo tu go rzucam razem z resztą. Kurteczka. Zarąbista kurteczka. Jeszcze wam jej nie pokazywałem. To jest kurteczka, która waży 150 gramów. Jest z poliestru. 10D chyba. I ona jest z poliestru w ripstopie, żeby się lepiej trzymała kupy. I to jest kurteczka z Ukrainy, z firmy Rockfront. A dokładniej Rockfront Rain Hoodie. I jest wyrąbana. W takim sensie, że... Czekajcie, bo tu szeleszczy trochę. Może ja ją ubiorę, bo warto to pokazać. Kilka rzeczy zarąbistych ma ta kurtka.
I to jest... Ma na przykład mankiety takie. Nie wiem, czy to widać? Tu mankiety ma na rękach, że jest... Deszcz nie leci po rękach. No ale to taki mały szczegół. Jest lekka, więc fajnie, że dodali tutaj regulację z tyłu kaptura. Na rzep, co prawda, ale no tak przynajmniej jest lżej. I najważniejsza rzecz, która jest, to te zamki pod pachami. Ona ma zamki, które się otwierają do samego dołu. Można je też otworzyć od dołu do góry i wtedy ona się otwiera normalnie jak poncho. I to jest mega zarąbista sprawa. Będę musiał to sprzątać jeszcze wszystko i pakować z powrotem do plecaka. Czego ja dla was nie robię. Dobra. Gacie. Jedne, drugie, trzecie w worku <laughs> wodoodpornym, żeby na pewno były suche. Trzy pary gaci, git. Skarpety. Kolejne dwie pary tych samych skarpet, czyli to do Falcon Trail z Meryno. Chyba 65%, o ile się nie mylę. Worek wodoodporny z Sea to Summit. Może się przydać. Waży 40 gramów. Nie szkoda mi. Zdecydowanie. Kapcie puchowe, które poleciały. Ostatnio je pokazywałem. Jak chcecie zobaczyć, to na poprzednim filmie były. Dalej. Mam raczki ze sobą spakowane. Z Grivela. Ultra zarąbiste raczki. Drogie w porównaniu do innych raczków, bo kosztują 200 albo lekko ponad nawet. Są bardzo drobne, mają bardzo mało mięsa, że tak powiem, ale no ważą 200 gramów dzięki temu. Czyli połowę tego, co inne raczki. Albo nawet mniej niż połowę tego, co inne raczki. Nie wiem, czy nawet nie 1/3. Jak na takie właśnie awaryjne użycia są gitara, nie? Są mega zarąbiste. No i przede wszystkim są lekkie, a jest szansa, że będzie tam śnieg. No i nie będę żałował, że nie wziąłem, a 200 gramów to nie jest aż tak dużo. Chyba 200, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że 200. No tak by było gdzieś chyba. Dalej, pilot do drona. W worku wodoodpornym kolejnym jest, proszę bardzo. Poobklejany przeze mnie naklejkami, które były w zestawie.
Dalej. Pudełko od, znaczy torba od kamerki od Osmo Pocket, bo ja kupiłem w tym większym zestawie. Tutaj mam jeszcze taki mini statyw, baterię dodatkową, bo to jak powerbank trochę działa, się wczepia i ona się ładuje wtedy. Tam jeszcze jakieś filtry mam polaryzacyjne i ND, tak? Widzę, że tu się coś popsuło, w nich się poprzewracały, poskakiwały na siebie. Dobra, naprawione. Jedziemy dalej. Kurteczka puchowa z Decathlonu. Forclaz MT-100. Waży 300 gramów. Jest kozacka. To jest najlepsza kurtka, jaką kiedykolwiek kupiłem. I noszę od 2 albo 3 lat. Noszę ją ze sobą wszędzie. Nieważne, czy idę na jedną noc, czy na więcej. No chyba że jest naprawdę zimno, no to biorę coś grubszego. Ale nawet w lato biorę tą kurtkę ze sobą przez to, jaka jest lekka i jaka jest ciepła. 3 stówki. Najlepiej wydane 3 stówki chyba z wszystkich moich wydanych 3 stówek, które <laughs> są w tym plecaku. Apteczka. Niedużo rzeczy w niej jest. Chyba. Moim zdaniem niedużo. Folia NRC. Jakieś... Nie wiem co. Nożyczki, plastry, bandaże. Widzę, że bandaża elastycznego tutaj nie mam. To będę musiał dorzucić. Bandaż elastyczny to ważna rzecz. Wierzcie mi na słowo. Jak wam kolano będzie siadać i boleć i będziecie płakać, to bandaż elastyczny może uratować sprawę. Wiem z doświadczenia, nie z teorii. Jedziemy dalej. Koszulka z długim rękawem. Ta akurat raczej do spania będzie. To jest grubsza koszulka. W niej będę sobie spał smacznie. A tutaj mam taką cienką i w niej pewnie będę sobie chodził, jak będzie za chłodno na koszulkę na tą koszulkę z krótkim rękawem. Już miejsce mi się kończy na kanapie. Obrzucone tu wszystko, masakra. Materac Nimo Tensor. Recenzja była ostatnio wrzucona, więc polecam obejrzeć. Jedziemy dalej. Tu mam żarełko. Nie wiem, ile waży w sumie. Jestem ciekaw. Kilo 200. Uważam, że bardzo dobry wynik. Co tam mam? No już wam mówię. Generalnie to jest takie moje główne jedzenie, które mam ze sobą.
Dużo raczej poza tym nie będę jadł. No wiadomo, wezmę jeszcze jakieś batony, pewnie gdzieś w schronisku coś zjemy. Mam 4 obiady. O takie o. O, gówno widać. Oczywiście. Takie 4 obiady. Liofilizowane. Z Trek and Eat. Jadłem chyba tylko raz coś od nich. I było w miarę spoko. Z Sea to Summit wcześniej brałem zawsze. Przepraszam, pomyłka. Z Summit to Eat wcześniej brałem za każdym razem. Ale tamte porcje albo są za małe, albo za duże, bo one są w dwóch rozmiarach. A te są takie pomiędzy. Tu jest 260 gramów, tu jest jakieś wegańskie, co? Gemusy jambala, nie mam pojęcia, co to znaczy. Jambalaya warzywna. 180 gramów. Oczywiście to jest w suchym. Kuskus z kurczakiem. I kuskus z warzywami. W porządku. Ja mam problem z jelitami, dlatego też <laughs> mam ze sobą tyle stoperanu. I niestety no, mięsa nie bardzo mogę, więc się starałem takie wege bardziej. Pudding ryżowy z jabłkiem cynamonowym. To będzie śniadanko. Z Travel Luncha. Już jadłem coś takiego. Mega zarąbiste. Chociaż przyznam, że mogłoby być większe. I porridge to nie wiem co. Ale z jabłkiem i tym. Owsianka chyba. Owsianka jabłkowo, żurawinowo-cynamonowa. Proszę. Zarąbiste. Dobre jedzonko, naprawdę dobre. Ja to wrzucę z powrotem do tej torby, to się nie będę męczył. I chyba sobie wezmę jeszcze... Mam jeszcze jedno z Summit to Eat w szafie. To chyba też sobie jeszcze wezmę. Komforter z Cumulusa. Proszę bardzo. Taki woreczek. W tym będzie mi cieplutko, mam nadzieję przynajmniej. Mój wspaniały namiot, czyli Durston X-Mid 2P. O, nawet widać lekko napis. Sztos. I to jest chyba najcięższy worek z wszystkiego. Waży tyle co jedzenie. No to nie, to jest trochę lżejszy od jedzenia. I tururu, woreczek z rzeczami do kawy. Już wam mówię, co tu jest w środku, żeby nie było. Jest tu kawa. Tara! Jest składany zaparzacz przelewowy. Taki z 3 blaszek. Fajna sprawa. I filtry papierowe do kawy.
W środku jest drugi woreczek, a zaraz, tu jest jeszcze łyżko-widelec tytanowy, tak zwany spork, od połączenia słów spoon i fork, jakby ktoś nie wiedział, czyli łyżko-widelec po angielsku. Palnik do kuchenki, stojaczek do butli z gazem i zbliżamy się do końca pojemności mojego plecaka. Co tu mamy dalej? Kubek plastikowy. On akurat w zestawie z Aeropressem był. Aeropressa nie biorę, bo za ciężki, kubek jest leciutki. Talerz biorę ze sobą z Decathlonu. 10 zł mnie kosztował. Też dobrze wydane 10 zł. I na koniec tutaj u góry, o proszę, chusteczki jeszcze mam jakieś. Pewnie wezmę ich więcej. Dobrze, że to robię, ten przegląd, to będę wiedział. Jeden worek na śmieci, drugi worek na śmieci. Jednego będę pewnie używał faktycznie na śmieci, a do drugiego będę wsadzał buty. Będę wsadzał buty na noc, żeby były suche. Worek, znaczy się pokrowiec wodoodporny od plecaka. Właśnie. Jeszcze teraz jak tak myślę, o i kolejne chusteczki. Jeszcze teraz jak tak myślę, to pewnie wezmę ze sobą jeszcze taki duży worek na śmieci, po to, żeby cały plecak tam wsadzać na noc. To też jest coś, o czym warto pamiętać. Normalnie tego nie używam i nie potrzebuję, bo śpię sam w namiocie, ale tutaj będę spał z ziomalem, a niestety w tym namiocie jest ciasno i się plecaki już do tego namiotu nie zmieszczą, więc przyda się taki worek. Będzie po prostu w przedsionku, nie że na dworze będzie ten plecak, ale no będzie musiał być w przedsionku. I to tyle z tego plecaka. To jest wszystko, co mam. Wszystko, co mam. Jeszcze wam pokażę. Zaraz wracam. Jestem. Jeszcze, bo nie pokazałem wcześniej, buty, jakie ze sobą biorę, w których będę chodził, to są La Sportiva TX Hike'i. Mam je już od roku, jestem bardzo zadowolony z nich. Uważam, że najlepsze buty, jakie miałem do tej pory. Drugie La Sportivy też jestem zachwycony, bo mam jeszcze takie na lato, Bushido dwójki. To by było tyle. Jak wam się podobało, to zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Dajcie lajka. No, jadę zaraz. Pewnie będą fajne filmy z tego wyjazdu. Ja już się nie mogę doczekać. No i mam nadzieję, że spotkam te niedźwiedzie. A z drugiej strony się trochę cykam, ale chciałbym, naprawdę chciałbym spotkać niedźwiedzia i go nagrać. No, także to by było tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Some cheap, baby.
Hiatus from 65. Give me snakeskin boots, gold swaying like a noose, and I'll be clinging to the back of this Indian bike. He is my nicotine, I'm his desert queen.